Witam wszystkich. Słuchajcie, mamy jeszcze raz Porsche. Tym razem mamy dziewięćset jedenaście, dziewięć dziewięć siedem dwójkę, czyli drugą serię. Ta jest z dwa tysiące dziesiątego roku. Chciałem Wam ją pokazać, bo jak znowu się powtórzę, w niebanalnym kolorze, <laughs> czyli nie czarna, ale jest czerwona. No ten samochód mm, nadal zachowuje te same kształty, co dziewięćset jedenaście dziewięć dziewięć sześć cztery, ale jest dużo szerszy, taki bardziej potężniejszy, co idealnie widać, tak? Jak te samochody, można powiedzieć, stoją obok siebie, to to mamy takie fajne, wąskie, sportowe auto, a tutaj mamy takie duże, duże auto. Dlaczego to jest takie ważne, że to jest dwójka? Dlatego, że mamy już skrzynię biegów P D K, silnik mamy trzy osiem, wszystkie auta między dwutysięcznym rokiem a dwa tysiące siódmym koniec, osiem początek, miały różne wady silnikowe, więc ten już tego nie ma. To jest całkiem inny silnik. Dlatego też wersje dziewięć dziewięć siedem jako dwójka mają w ogóle inną cenę w stosunku do, do tej pierwszej jakby serii. Auto jest ze Stanów. Oczywiście każde auto ze Stanów miało wypadek, ale tutaj był w miarę niegroźny, on był lewą stroną jakby przetarty, są zdjęcia przed. No ale cóż, to auto było zrobione tak naprawdę uczciwie, bo było robione dla kobiety, więc tu większość części, które się dało założyć z Porsche, zostało założonych. Rzeczy tak jakby dopasowane i poprawione w tym aucie, żeby się kobiecie podobało, to też zostało zrobione. On ma na przykład czerwony zegar środkowy, potem na, ten, na pulpicie na desce też. Nie wiem, mamy pasy czerwone, felgi trochę inne, więc takich jest kilka dodatków. A, no i reflektory, ktoś jakby też na to zwrócił uwagę, zrobione pod, pod G T trzy. Zanim wejdę do środka, to jeszcze powiem jedną najważniejszą rzecz dla tego auta. Co mamy? Mamy cztery S K. cztery S K przy tej mocy, przy tym aucie, przy oponach z tyłu trzysta pięć szerokości, tego nie widać, ale tak, tu jest z tyłu trzysta pięć. No to naprawdę jak się jedzie tym autem, czuć tą moc i daje ten komfort jazdy, że jest, jest bezpiecznie. Co chciałem powiedzieć na temat środka? Słuchajcie, jeżeli porównując dziewięć sześć cztery, który tam obok stoi do tego, to tak można zwrócić uwagę, że przyciski w jednym i w drugim są, można powiedzieć, takie same. Okej, te są parę lat młodsze, ale sam układ, przełączanie i tak dalej jest to samo. Siedzenia, one się dużo nie zmieniły.
Też są takie fajne, jakby ten kształt jest, plus takie głębokie. Układ zegarów, ok, mamy nowszy, ale to też się dużo nie zmieniło. Więc to fajne jest w Porsche, że to, to co w międzyczasie też zawsze wspominam i mówiłem, że pewne rzeczy, które im się udało zrobić, wymyślili, działają, nie zmieniają. No, może dziewięć dziewięć sześć jest takim samochodem, gdzie zaeksperymentowali z tym przodem i jednym się podoba, drugim nie. Niemniej jednak no, ma też tą zaletę, że dziewięć dziewięć sześć no, jest tańszym Porsche i można wejść w segment Porsche. To jest chociaż plus tego samochodu. E, wsiadam do dziewięć dziewięć siedem. Zobaczcie. Nie dość, że się szybko wsiada do tego samochodu, no tu, więc e, naprawdę jest bardzo dużo miejsca w tym aucie. Jest wygodnie, to co powiedziałem, ten układ zegarów jest zarąbisty. E, sam, sama deska, e, sam jakby zasięg tutaj, to co, to co mamy, jest ok. Chociaż powiem szczerze, że no nie zrobimy tego tak podczas jazdy, ale to też nie o to chodzi. Niemniej jednak to mi się podoba. Wykończenie tego auta, jeżeli chodzi o materiały, prawda, tutaj czy na desce, czy, ten, czy na schowku, czy na bokach, są takie naprawdę miłe w dotyku. One mm, są przyjemne. To, to nie jest jakby też oczywiste, to też za-, zawsze trzeba pamiętać, że nie wiem, kupujemy nowe auto i nam się wydaje, że zapłaciliśmy kilkaset tysięcy za coś i dotykamy i to tak, jak ja to nazywam, pachnie Fordem. Więc, więc tutaj, tutaj czegoś takiego nie ma. Nie są podrapane te konsole, co jak znawcy od Porsche wiedzą, że jakby wchodzi się do takiego auta i patrzy, co jest przy lewarku, tutaj na tym podłokietniku, czy właśnie tutaj przy klamce, to jest niezużyte. Dlaczego? Auto ma przebieg pięćdziesiąt dwa tysiące. No, no dosyć jakby zachęcający, jak ja to nazywam, przebieg. Podsufitka bardzo fajna yy, i w dotyku, i też to niezużyta. No cóż, to jest takie auto dopasowane do mnie. <laughs> Można wsiadać i jeździć. Wracając jeszcze do, do tego porównania jakby tych dwóch aut, to też z tyłu możemy to pokazać, bo mamy akurat tamto dziewięć sześć cztery, nie wiem, czy będzie tak dobrze widać i tutaj. To jest to, co powiedziałem, że mamy je takie dosyć szerokie. Trzeba uważać przy wymijaniu czegoś, że te błotniki mamy troszeczkę dalej niż zwykle. Ale co jest najważniejsze dla mnie, jak ja też oceniam samochody. Przód, każdy na to patrzy, ale ja patrzę, jak samochód znika mi z oczu, jak odjeżdża. No i cóż, tył klasyczny dziewięć sześć cztery i tył klasyczny w dziewięć dziewięć siedem. I to jest to, na co zwracamy uwagę, żeby auto nam się podobało i z przodu, i z tyłu. I jeździło dobrze i dawało te wrażenia, które chcemy, żeby, żeby były.
Cóż mogę powiedzieć? Zapraszam do salonu, zapraszam do przejechania się tym autem. Jest zarejestrowana. Możemy tymi drzwiami dosyć szybko wyjechać. Cieszyć się z jazdy. Pozdrawiam.